Witam, witam z ptasiego zakątku. Otóż jak paw ładnie się prezentuje. Wygląda jak sztuczny postawiony. Siedzi, obserwuje działkę. Ciekawy. O, trzeba się po głowie podrapać. Tam gdzieś jest z boku samica. Krąży wokół niego. Oto i ona. Oto i samiec. O, skończył podziwianie. Trzeba iść do samicy. Jeszcze go tu ciekawi. Fajnie jest na górze. Fajnie z góry popatrzeć. Tu jest drugi kolega, też samiec. Nieco mniejszy od poprzedniego. Ale jakoś się dogadują obydwa. Pozdrawiam.